Siema, witajcie w kolejnym odcinku ze Stalkera Czyste Niebo. Kontynuujemy nasze tutaj losy naszego szramy, jeśli dobrze pamiętam. Ostatnio żeśmy wstąpili do wolności. Mamy super szwajcarski karabin SGI5K, jeśli dobrze to wymawiam. Żeśmy go trochę ulepszyli. I powiem wam, że zapowiada się teraz dosyć ciekawa akcja, bo będziemy walczyli z tą powinnością. Teraz to idziemy gdzieś tam na jakieś obozowisko, ale zobaczymy. A, wiem co, jeszcze nie patrzyliśmy w wojnę frakcji. O. Siła frakcji nasza jest mniejsza, ale w ogóle musimy tak, nie przyjęliśmy kontroli nad ścieżkami z wysypiska, nie mamy przyczółku na wysypisku, nie przyjęliśmy kontroli nad drogą do aeropromu i nie mamy przyczółku w aeropromie i baza piąta jest nienaruszona. Także widzicie zasoby jakie są i tak dalej. No jest różnica, na razie będzie ciężko. Trochę mi to przypomina, jak w GTA San Andreas się walczyło. Od razu mi jakieś się takie tutaj przypomnienia z tym zrobiło. Także zobaczymy. Zachęcam nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami. Oraz pomożecie też mój kanał, za co jestem bardzo wdzięczny. Zobaczymy jak to... A i w ogóle zobaczcie, jaki mam strój teraz elegancki, jak mam te... Jestem jednym z członków wolności normalnie. Także spoko. Weźmy sobie jeszcze, zapiszmy. Nagrywam od razu po tym ostatnim odcinku, co nagrywałem. Co żeśmy wstąpili.
Nie chować się, zauważyli nas.
Jaka barykada znowu? Dobra. A to dziwne akurat. Z tymi mutantami. W ogóle słychać tak samo tą broń jak poprzednio. Tu nikogo nie widzę. I co? Dziwna sprawa. Mapa. I co, dobrze poszedłem? Dobrze poszedłem. No nie wiem, czemu ich nie widzę. Kurde, podejrzane.
No i co? Gdzie tu są ci przeciwnicy? Zostały tylko bronie tamtych. Mega dziwne. Podejrzane. Przeładujmy sobie. Nie no, bardzo ładna ta broń jest. Kurde, no nie ma tu nikogo. Co ja mam tutaj zrobić niby? Przepraszam bardzo. Jak tutaj pusto jest. Wolność. Musisz zdobyć i utrzymać wskazany obiekt. Do przybycia pomocy. No... Nie bardzo tego rozumiem. Bo nic mi tu nie zagraża. Dziwne. No nic. Wybijemy te może mutanty i wtedy to zadziała odpowiednio. Ile tu broni jest? Ja cię kręcę. Tu coś jest? Fajki. Dziwna misja, powiem wam. Dziwna. Sprawdźmy tutaj. Okej. Kurde, no jak to jest? Ze zwierzętami walczę teraz? Myślałem, że będziemy coś tu z powinnością na razie robili. I cały czas możecie mi napisać, jak ktoś wie, jak tu jest z moi drodzy, tym, aby dalej kontynuować ten główny wątek, bo nie mam żadnej misji, ale mamy ładny ten strój, muszę przyznać. Dobra. Wybijemy. O kurde, tutaj cały magazynek poszedł. Tacy mocarze. Okej. No to pusto? Kurde, no to. Jak to tutaj jest? Dziwna sprawa. No bo żeśmy, kurde, im tutaj pomogli. Co, jest tu ktoś?
No nie ogarniam tego, powiem wam, o co tu chodzi. Mamy taki strój jak ten chłop. Dziwne. Jest tu coś więcej napisane? Chyba że tu są jacyś mutant, mutant, wolność. No nie mam tu żadnej więcej jakichś informacji. Także utrzymaj punkt. No jestem, mam go utrzymanego. Dobra, idziemy jeszcze tam to jakoś pomóc, bo komunikat dostałem, jak z tamtymi się spotkałem. No ale przeciwników żadnych nie widzę. Także mega to jest dziwne. Tu coś jest niby. Czy im chodzi o to, żebym ja te zwierzęta tutaj wybijał? Bo to śmieszne jest. O! Czyżby mi się udało? Szkoda amunicji trochę na nich. Dobra. I ciebie jeszcze dziabnę. Bardzo ładnie. No i gdzieś w pobliżu mostu. A gdzie wy kurde widzicie tylko tutaj kogoś? O, tu może jakieś idzie wsparcie. Tu jest most, dobra. Tylko tam nikogo nie było. No chodźcie, chodźcie panowie, idziemy, idziemy. Wiecie, dziwne te skrypty są. Zadania anulowane. Co wy nie powiecie? To wam tutaj pomogłem i lipa w sumie. Wojna frakcji. Dobra, idziemy w takim razie na zdobyć obozowisko na ścieżce. Jest, dobra. Wreszcie coś, co możemy się jakoś wykazać. Po tym jak wydałem tyle amunicji na te potwory, to... Ajejejeja. Szkoda. No, ale tak jak mówię, informacje na temat dalszego kontynuowania gry jak najbardziej wskazane. Czasem tam ktoś doświadczony wpada na odcinki i coś tam zawsze jakieś 5 groszy swoje dorzuci, bo szczególnie, że nie przechodziłem nigdy wcześniej całej tej gry. Kiedyś wspominałem, że ja się na wysypisku zatrzymałem i dalej już nie kontynuowałem.
Dobra. I co, kogoś czy tu widzę? Najgorsze, nie mamy noktowizora. A to jest bolesne. No i co? Znowu jest śmiesznie. Bo znowu ludziska, jestem tu sam. I tak dziwnie. Jakby no... Kurde, dziwne, dziwne to jest. Wolność, wolność. Musisz zdobyć i utrzymać wskazany obiekt. No dobrze. Ja tam jestem. Jakby nie patrzeć. Że miałem, nie wiem, jakąś flagę miał postawić, wiecie, jakieś... Cokolwiek. No nie wiem, postać w miejscu sobie. Głupie to trochę jest. Aczkolwiek wiem, że już następne... Kontrolujemy ścieżki z wysypiska. No to fajnie, mamy przyczółku na wysypisku. Oddziały nasze w ogóle są większe, żeby było śmieszniej. Siła frakcji nasza zwiększyła się. No dobrze, dobrze. No na razie to co? No czekamy tutaj. Bandyci, powinność, powinność. No ja mogę do nich tam pójść się z nimi strzelać, to nie ma problemu. Mutant, mutant, renegaci, renegaci, no to nie ma sprawy. Dobra, idziemy w takim razie postrzelać się z tymi bandytami, bo nie będę się tutaj tak bawił. Widzicie sami, że to trochę dziwnie działa. To jest troszeczkę coś, co mnie odrzuca w tej grze. Przez to to ona jest trochę taka drewniana, można tak to nazwać, bo to klimat ma tego otoczenia. Aha, bandyta się już zrobił na dobry kolor. Czyli tam musimy iść. Spróbujmy to jakoś ominąć. O, w mordę. Ale sobie tu wlazłem. Tylko zmarnowałem sprzęty.
Przestań celować mi w jaja.
No, chłopie. Wyluzuj. Dobra, gdzieś tutaj jest ta powinność. Sprawdzimy.
Gdzie wy jesteście, panowie? To jesteście wy? Nie. Jeszcze dalej. No oni powinni w ogóle przyjść, nie? Tamci z wolności. Tutaj to mnie ci nie obchodzą. Gdzie wy jesteście? Tam na drugiej stronie? Na górce? Ojejku. Dobra. No. Tu dziwnie na tej górce. Idziemy, idziemy, idziemy. I są. O ty w mordę. Ej, zobaczcie, jacy mocni są. Tak mimo wszystko. O. O ty. Chłopie, tu mnie. Ładnie mnie zaczął ostrzeliwywać. Tutaj też był. No dobrze, dobrze. Będzie wyzwanie. Będzie z kimś się nawalać. To slow motion postaram się może w walkach na blisko, aczkolwiek myślę, że najważniejsze, żeby iść po prostu jak najdalej z tą... O kurde, apteczkę z naukowców użyłem. Szkoda mi tego jest. Utrzymaj punkt do przybycia pomocy. No kurde, ja wiem o tym. Tylko kiedy oni przyjdą? To jest moje pytanie. To jest moje pytanie. Kiedy oni przyjdą? No niestety. Tu z nimi to nie ma co walczyć. Wojna frakcji, no. O, to się jakby tak pojawia. Kontrolujemy ścieżki z wysypiska. No fajnie, fajnie, no. Dziwne to jest, <laughs> powiem wam. To jakoś powinno... Wolność cel, bariera. Cel, bariera. Jest!
Dobra robota, chłopaki.
Zadziałało to.
Zajęliśmy wysypisko. Musimy teraz ruszyć na Agroprom. Nie atakujcie neutralnych stalkerów.
Dobrze, dobrze. No to już idziemy.
Fajnie. Podoba mi się to, że to wreszcie zadziałało. Trzeba było po prostu troszeczkę poczekać i to wszystko. Tylko że mam coraz mniej amunicji. Ale weźmiemy sobie na spokojnie, może dokupimy u bandytów. Dobrze, nie robimy jakiejś rozpierduchy, tak jak myślałem, że to wysypisko trzeba będzie przejąć czy coś. Że typowo, wiecie, walczyć z tymi bandytami. Ale w ogóle oni tutaj są? Są. Dobrze było w ogóle wsparcie takie. Myślę, że na koniec to będzie coś takiego, że się rzucimy na tą ich bazę, prawda? Na końcu. I tam będzie prawdziwe oblężenie. Także okaże się, gdzie wy jesteście. Powinność. Akurat prosto na nich idziemy, także dobrze. No chodźcie, chodźcie. O kurde. Co wy macie za bronię? RPK? O kurde. Tu mi się podoba. O kurde. Dobra, pad. No gincie. Dobra. Ile mam amunicji? 9. Dobra. Także tutaj się udało. Możemy sobie też tutaj trochę tego sprzętu wziąć. No, wy po prostu macie takie kałaszki. No okej. Dobrze, dobieramy się im powoli do skóry. Tak, tutaj musi zdobyć wskazany. No tak, no tutaj nam się udało. Myślę, że tam ci zaraz przyjdą. O, cel, bariera. Nie wiem, czy to tutaj, ale na spokojnie pewnie przyjdą. O, tu ktoś jest. Cel, kryjówka w pobliżu, ale to nie akurat ci. I musimy jeszcze tam przyjść. Bardzo dobrze.
Nieźle. Muszę przyznać, że... O kurde, gorzej tutaj przejść. Musimy jakoś chyba boczkiem. Bo tak to nie damy rady. Tą kotliną, wąwozem, powiedzmy. Okej. <laughs> Pamiętam moje początki tutaj z tym wysypiskiem. To... No nie bardzo dobrze wtedy to zrobiłem. Teraz kompletnie inaczej. No snajperka by się przydała, kurde, byśmy mogli działać sobie tak bezpiecznie. Gdzieś tam... O, tam jest przeciwnik. Przecież patrzcie, jak ładnie idzie. Co prawda nie każdy pocisk. Dobra. To był chyba tylko jeden chłop, także... Te przyczółki to żałośnie proste. Także weźmiemy sobie od razu też ten sprzęt. Jakiegoś tu nie chronił zbytnio dobytku. Tego nie możemy zniszczyć, ale tu coś... Uuu. Tu jest spoko. Może tam nawet coś żeśmy takiego przegapili. No, także widzicie, udało nam się kolejne rzeczy. O, dostaliśmy sporo tej amunicji. Tylko że my oczywiście wszystko wykonaliśmy. O, oni idą, nie? Oni dopiero... No wolno to idzie. Ale nie przejmuję się, bo będzie tu znacznie trudniej. W przyszłym odcinku na pewno. Bo musimy zdobyć kontrolę drogę do aeropromu i przyczółek. I wtedy dopiero tą bazę. Tu jak od razu, jak się oddziały twojej frakcji zrobiły na maksa. Zasoby mamy mniejsze, ale to tam spoko. No dobra, moi drodzy, no to co? Zakończymy sobie ten odcineczek tutaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Śmiało lajkujcie i komentujcie, ponieważ to naprawdę pomaga mi z rozwijaniem kanału. Już mamy jakieś zadanie. Dostaliśmy dziwne. Ale to tam akurat to bandyci, to ja mam tam gdzieś akurat to. Liczy się, żeby dla tej wolności zrobić te zadania i oni idą, spoko. Także co? Widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się. Hejka.